No musieliśmy przegrać nagrywanie, bo musieliśmy przegrać nagry-, prze-, przerwać nagrywanie, bo Zbychu zadzwonił. Nie wiadomo po co. Prawdopodobnie Zbychu zadzwonił dlatego, że po prostu ma telefon, dlatego zadzwonił. Proszę spojrzeć, jeszcze zrobimy. O, na, e, pierwsza część filmu kończyła się na ramce, która była z y, mm, czerwiem. I jak przesuniemy dalej te, y, te ramki, to wyraźnie widzimy, że na każdej kolejnej ramce, o proszę spojrzeć, tak, tutaj też mamy czerw, na każdej kolejnej ramce znajdują się pszczoły, które wychowują młode pszczoły. Jest matka widoczna, która chodzi po plastrze. Przed chwilą ją widziałem. Mateczka zdrowa, duża, wykształcona, z dużym odwłokiem, spokojna. Tutaj mamy plaster pusty, prawdopodobnie zaczerwiony jajeczkami. Wszędzie widać, że jest głodno. Nie ma co jeść. Ul jest pusty. Nie ma w nim nawet kropli miodu. Każdy plaster jest pusty. Tutaj też jest parę pszczół na wyjściu. O, tutaj mamy czerw trutowy. To wszystko będzie trzeba przed dokarmieniem tych pszczół na zimę pozmieniać, żeby plastry były wygodne, z komórkami pszczelimi. Podobnie jest na dwóch ostatnich plastrach. Proszę spojrzeć. Tu jest plasterek, na którym chodzi trochę pszczół. Spojrzymy z drugiej strony podobnie. Kończymy przegląd, żeby już ich nie niepokoić, bo one przyjechały niedawno, przyjechały wczoraj. Wieczorem natychmiast podkarmię je syropem, żeby miały co jeść. Kończymy przegląd. Yy, pozdrawiam Was serdecznie. Bubo, dziękuję za pomoc. Yy, a dla wszystkich przekazuję ten filmik i zapraszam na moją stronę. Wszystkiego dobrego.